No, witamy na Samui Central Festival. Tu macie owoce nie z tej ziemi, zaraz coś kupimy. Jeszcze wziąłem w sumie ten, tą żółtą e, papaję. Czerwona jest. Jedną żółtą trzeba spróbować. Wziąłem mango sticky rice i na jutro na Koh Nangyuan idziemy. To też weźmiemy na Koh Nangyuan. Na statku zjemy. A to wziąłem. Red Rose Apple. To wziąłem wczoraj na tym markcie. Trzeba to zjeść. To przedwczoraj. Tą czerwoną ten zjemy. Mamy jeszcze... Dobra. Wystarczy na razie. Tu wam ogólnie pokażę co wszystko co mają. Ceny. Jest trochę drożej niż w markecie, ale no jest jakość dużo lepsza, dużo świeższa. Może macie tu papaję. A, papaję mają. Bierzemy chyba pół tej papai, osiemdziesiąt, bo te pestki są bardzo zdrowe. Jakiś nóż może kupię sobie, żeby po prostu to obierać. Nie będę się pytał, tam prosił gdzieś. Ludzie ciągle się prosić o coś. Papaję bierzemy. E, całą? Jasne, że całą, tylko po ile ona jest? Za kilo. Mhm. Taka jedna cała papaja kosztuje sześć euro w, w tym. A ja sobie wezmę, zrobię pół dziś, jutro i pół pojutrze. O. Też w sumie jest połówka za osiemdziesiąt batów. Ale ja chcę mieć taką całą, nie? Jest dużo świeższa. Tutaj jak już utniesz, to traci na, na świeżości. Pomelo. Papaję weźmiemy. Papaję w sumie jadłem, ale jest zdrowa. Chyba że taką małą, pięćdziesiąt batów. Ile taka duża? Za kilo. Ile taka duża? W sumie nie trzeba przesadzać tylko. O. Taka. Ile waży?
Pół kilo dwa. Kilo przecinek dwa to jest, czyli wyjdzie tysiąc. Za kilo czy za sto gram? Za kilo. trzy, trzy euro, cztery. No też nie dużo wychodzi. Nie wychodzi dużo taniej. Tu jest zero przecinek pięć. To jest w sumie taniej za kilo wychodzi. Tu Red Lady Papaya. To najtańsza jest ta Holland Papaya. Bierzemy Holland. Najtańszą, całą, o taką. Tu jesteśmy w sumie w Holandii. Czyli dziewięćset gram. Wyjdzie euro. Okej. Gdzie ona jest? Tu. <clears throat> Holland Papaya Sale. Sale Holland Papaya.
เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สามห้า
Yes.
มาจอยฮอลแลนด์เนี่ย
This is Holland Papaya sale.
Holland papaya.
Yeah.
โอเคขอบคุณค ร ับ
Thank you. Tap, krapom. Uh, do you have uh, like knife to buy? Knife?
ไหน
Knife, like, you know.
คัส
Yeah. No, can buy here?
อะไรอ่ะ
Can I buy knife in this shop here?
อ๋อทเวลไหมอ่ะ
Like, uh,
เน็ตก็ช้าเลยครับ
can I buy here knife? Knife.
ฉันขอซื้อมีดอ๋อ over there over there <laughs> over there ten เอ่อ ten lip yeah.
Over there. Oh, thank you, Okay, okay. No, dobra, to co wziąłem? Papaję to wystarczy tych owoców. Ale tą papaję dzisiaj zjem sobie na wieczorem przy piwie. Arbuzy z szejków piłem.
I nóż sobie wezmę, bo że oni w hotelu mi dadzą. Poproszę ją. W sumie tak, no. Co będę kupował, ale mi będzie potrzebny tam na statku. Też pewnie mają. Może i też nie. Dobra, co ja miałem? A, piwo. Dzisiaj mam ochotę na piwko. Jedno, czy tam dwa. Tu macie buldak. Ceny trochę już tańsze niż w Europie. Tu ogólnie wszystko jest. Może niektóre rzeczy są tańsze, droższe. Macie makarony. Też taki makaron tutaj dycha. To kosztuje dwa euro pięćdziesiąt. To kosztuje euro. To nawet nie jest takie drogie, powiem ci, że po, nawet w Niemczech już drożej po inflacji. Nie będzie to ugotować, nie? I też nie mam na to ochoty na razie. W domu sobie zrobię w Niemczech. Okej. To zupki chińskie, jak ktoś... No, no, nie polecam to na, jeść na, na non-stop, nie? To tak samo dobrze smakuje. No i to tak raz, raz na miesiąc może. Jest dużo G M O w tym jest i tak dalej. Dobra, trzeba jeszcze iść po... Trzeba zobaczyć, co jest z kartami. dwieście pięćdziesiąt tych trzeba zostawić na wejście na Koh Nang Yuan. Herbaty. O, herbatę by się przydała, bo mam tam czajnik. Bym został parę dni, bym zrobił herbatę. Może, ale specjalnie teraz nie będę jej kupował. Milk green tea. No, co był dzisiaj? Co się dzisiaj wydarzyło? Byłem zjeść zupę z brokułów i było to chyba jedna z najsmaczniejszych zup, które jadłem w życiu. Ogólnie mamy tu wszystko, co chcecie. Wszystko i to przeróżne jakieś, w ogóle ten supermarket jest mega. Mega. Mleko no droższe tutaj, ale też są tańsze za euro. Tyle samo, co kosztuje w Niemczech. Takie kosztuje też euro. Euro dziesięć, piętnaście. Same ceny. Brioche. To, to dobre, tylko że to mogę sobie w Niemczech kupić, a tutaj trzeba spróbować rzeczy, które Algen są dobre. sześćdziesiąt batów. Trzeba patrzeć, no mają tutaj normal price i stanie dzisiaj o dziewięć batów. pięć sześć sztuk. A, ma być zdrowe, jak chipsy. Co tam? A, piwo. Już takiego dużego changa, a nie dwa małe. Już nie będę w restauracjach pił po sto, sto dwadzieścia, dziewięćdziesiąt batów, tylko picie. Ogólnie mam ochotę. Leo, Chang, Zinga. O, Zinga. Zinga jeszcze nie piłem, powiem wam. Tak.
ขอเชิญคุณสายสองที่แผนกไวน์ ค่ะ ขอเชิญคุณสายสองที่แผนกไวน์กระสอบค่ะ
Dużego Zinga. Dużą Zingę. Jak się tu już jest. O. Na jutro mam soki. Jeden, dwa. Zinga. Wodę jeszcze mam. Kokosową też. Witamina C. A, ten Red Bull. Ich tajlandzki. No. Cynk jakiś. Jutro jak będziemy wchodzić na Koh Nang Yuan. dziesięć batów. Sery. Sery są trochę drogie. Dlatego ktoś lubi sery, to... Ale dobre są. Dobra. Co mamy na jutro? Wszystko i nic, jeszcze może jakiś ten weźmiemy.
Co miałem brać? Sałatę. Dzisiaj coś... Dzisiaj już nic nie jem, tylko może jakieś owoce. Też w sumie cukru dużo mają. A jutro na Koh Nang Yuan. <clears throat> Co bierzemy? No owoce, to, to, to i tam dostaniemy. Ale czasami człowiek ma ochotę na coś innego. Wiesz, to, to są w sumie zakupy na parę dni, bo niektóre rzeczy nie zjem, niektóre rzeczy nie zjem. Tutaj mamy na jutro coconut and ginkgo pie. No nic, to trzeba spróbować. Jutro coconut and ginkgo pie. Cream cherry cheese butter cake. Ja pierdzielę, lemon curd. Nawet nie wiem, co brać. Cena trzy razy wyższa. Pecan pie. Ale tutaj raj mają. Muszę uważać na kasę, bo tam karty mam. To mi nie smakuje. Ale to wygląda bardzo smacznie. Lemon curd. Sorry. Sawadika. This uh, cake, what is taste? Sherry? No. A. Cytrynowy i cream. Cherry. Lemon. To jest cherry, lemon i blueberry. Meringue. Ale to wygląda mega. To lime scone, brownie. Bez, oczywiście bez tych dodatków. Mm, Dobra. Tu zobaczcie. Drogie. trzy euro. Ale tu coś takiego można wziąć sobie. Te ciasta są tak tuczące. Ale takie coś. Tuna pie, coconut and ginkgo. I taro. To jest taro. Nie mam pojęcia.
No. Coconut and ginkgo. jeden euro. Ciasta francuskie są bardzo tuczące. Ale szpinak, croissant. Jutro. No nie będę miał jutro czasu na śniadanie i na nic. Więc wezmę sobie takie owoce i napoje i no następnym razem biorę. To muszę spróbować. Dzisiaj to wystarczy. Ale tak smacznie wygląda. Tu bez ten Pawlowa, strawberry Pawlowa. Bez. Mm. Tu można ogólnie coś zjeść. Co mają? Musz, muszle. A, New Zealand, Discover New Zealand. Aj, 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 aj. Jeszcze to tak na ten. Blueberry muffin. Try. Croissantów nie będę brał. Chociaż ten. Flex strawberry. Dobra. Jak wybiorę kasę, pozwolę sobie jeszcze na taki ten. Może za dwa, trzy dni. Sztrudle. No. Eee. Zobaczymy, czy tutaj karta będzie działać. Dwa euro za dwie rzeczy.
Seventy-nine.
Can pay with card or not?
You can tap this.
A.
Okay.
No to okej. Wait.
Sorry, uh, sorry, pin.
A.
Pin number.
Okej. Czemu nie działa? No nie. Tak muszę może zmienić kasę. Dobra, mamy na jutro wszystko. I też na parę następnych dni owoców. Kisz, to, tamto. Piwo mamy. A jak się będzie chciał jeszcze napić, to się wyskoczy do Sevena. Koniec. Ryby. Sushi już przecenili? Czy jeszcze nie?